Bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmas. Jak widzicie, moje śniadanie takie powiedzmy to resztki, które miałam, kawałek awokado, mozzarella, mam chleb, mam masło, mam cup soup, czyli kubek zupy, czy jak się nazywa to po polsku. I jest to zupa pomidorowa i oczywiście oglądam, co by było innego, oglądam Bob's Burger i za chwilę będę się zabierać za montowanie filmiku z wczorajszego dnia. A ja już wzięłam i umyłam włosy, za chwilę będę je brała i pewnie suszyła i tak dalej, i tak dalej. Później może nagram, pewnie nagram filmik z zakupami ostatnimi i powinnam wstawić ulubieńców. A wieczorem będę piekła te quiche, więc na razie muszę iść popatrzeć, bo swoją quiche robiłam, czy tam tartę wieki temu, ponad chyba 10 lat temu, więc muszę zobaczyć, jak to się do końca robi, tak żeby wyszło smakowite, bo to będzie na jutro, na ten świąteczny jarmark u mnie w szkole. No hej, ja się będę zabierać za te moje mini quiches. Pokażę Wam później w trakcie może jak one wyszły. Mam nadzieję, że mi wyjdą, jak nie to w sklepie jest, są w promocji, to ja mam takie do muffinek, wiecie o co mi chodzi. Nie zobaczę, czy będę później, może jak się upieką, to włożę. Zobaczę, tutaj mam dwa spody, będę robić na dwóch spodach. Za chwilę jeszcze wyciągnę z zamrażarki, chciałam powiedzieć z lodówki, szpinak i rybę. To mam taką na 6 części i będę wypróbowywać dwa różne rodzaje, powiedzmy, zalewy, więc zobaczę, jak to wyjdzie. Jedna same jajka, drugie jajka ze śmietaną i zobaczymy, jak to weźmie wszystko i wyjdzie. Ja się zabieram właśnie za robotę i będziemy się łączyć w trakcie. Hej, witajcie bardzo serdecznie. Pokazuję Wam swoją twarz. Jak widzicie, jest zaczerwieniona, na dworze jest zimno. Tak prezentują się moje kwiaty, właśnie bardzo pięknie rozkwitły i mi się ten efekt naprawdę podoba. I chyba muszę im zmienić wodę, bo niektóre jednak trochę widać, jakby było niej za mało. Ja jeszcze zajmuję się moimi wypiekami, powiedzmy to tak. Ja Wam za chwilę je pokażę, odwrócę. Musiałam zrobić, jakby powiedzieć, nie do końca drugi raz, bo użyłam tych powiedzmy na 6 muffinek formę i te formy jest o wiele większe. Ja Was obrócę i pokażę Wam. I jeszcze rozpakujemy Kalendarz, wybaczcie, że taki dzień chaotyczny, też Wam zbyt dużo nie pokazałam. W piekarniku mam kolejne kisze, mini kisze i one są ze szpinakiem i z serem fetą. To Wam pokażę, zobaczymy jak to wyjdzie. A te, co teraz Wam pokażę, to są z rybą i ze szpinakiem. Tak się prezentują moje małe kisie. Tutaj ich jest 12. To ogólnie powinnam mieć ich około 20, więc tak się one biorą i prezentują. Mam taką plastikową tackę, jak widzicie. Tutaj za dużo mam filo, no ale dobra, to jutro coś z tego pomyślę. I tutaj mam jeszcze widelce i takie tam typu rzeczy. I w drugim pokoju mam jeszcze gdzieś, jak się nazywa? Serwetki świąteczne. I te drugie kisze, te inne, to pewnie zapakuję w takie papilotki, czy jak to się tam nazywa. A te mają żółte, więc tak to mniej więcej bierze. I wygląda, mam nadzieję, że trochę to jest apetyczne. To są te drugie, te większe mam 6 sztuk, ale to może wezmę i podzielę się z kimś, żeby nie było. No, tak to wygląda. Za chwilę pokażę Wam, o ile wyjdą te drugie ze szpinakiem i z serem fetą. Mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie, że te drugie, powiedzmy druga tura z piekarnika pokażę Wam jutro, bo już jest dość późno, a chcę się wyspać. Chcę iść na czas, jak zwykle, do łóżka jest przed 11, więc tak to zrobię. Jutro pokażę Wam, bo one się studzą, te mini kisies i zostawiłam je w przedpokoju, gdzie jest chłodniej, tak żeby do jutro wyschły, no wiecie, ostygły, a nie wyschły. I teraz pokażę Wam, co się znajduje w kalendarzu. To jest 21. I tutaj mamy z Douglasa, jak widzicie, jest to maseczka. Maseczka, która nadaje nam blaskości, tak? Błysku, <laughs> blaskości, tak, błysku. Jest to maseczka z mango, witaminą B5 i keratyną dla zniszczonych włosów. Nie wiem, czy je będę używać, bo u mnie takie właśnie produkty, które mają w sobie, znaczy sobie, są do tego, aby właśnie zniszczonych włosów albo do suchych, to zazwyczaj biorą i strasznie mi włosy przetuszają, więc zobaczę, jak to będzie. I tak, ja już się z wami będę żegnać, a tutaj pewnie na koniec filmiku pokażę wam zdjęcie, bądź nagram kawałek, jak te moje, chciałam powiedzieć muffinki. To nie muffinki, tylko mini kisies mi wyszły. Wyglądają apetycznie, w większości są to właśnie z rybą i ze szpinakiem, nie z tuńczykiem, tylko z łososiem wędzonym, a te drugie zrobiłam z serem feta i zostało mi jeszcze szpinaku i wyglądają apetycznie i ten szpinak z fetą i z odrobiną czosnku smakują super, więc pewnie zobaczycie tutaj za chwilę, jak to mi wyszło. Ja już się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia i do jutra, cześć, pa! Tak się prezentują te drugie Mini quiches tutaj jeszcze jest z rybą, wiecie, to tak te wcześniejsze, a te są ze szpinakiem, tylko one się trochę miękkie się zrobiło, ale to się podpiecze jeszcze w szkole, zanim zostanie to sprzedane, więc ja idę pomyślę, jak to spakować, bo myślałam, żeby tak to wziąć na tacce, ale ja nie będę niosła tego tak na tacce, więc trzeba będzie to spakować chyba w jakiś pojemnik. Więc ja to pakuję i to na tyle. Cześć, pa!